W Comarch e-Sklep od wersji dwa tysiące dwudziestego pierwszego kropka jeden umożliwiliśmy integrację z Amazon w zakresie pobierania zamówień do e-sklepu oraz przesyłania ich do E R P w procesie synchronizacji. Aby połączyć się ze swoim kontem Amazon, należy przejść w sekcję Ustawienia, Ustawienia sklepu, Amazon, a następnie po wybraniu przycisku Dodaj konto Amazon zalogować się do swojego konta. Po poprawnym zalogowaniu zostanie utworzone konto Amazon w panelu administracyjnym. Aby pobrać zamówienia, należy przejść na zakładkę Amazon, Zamówienia, a następnie wybrać przycisk Pobierz zamówienia z Amazon, a następnie wybrać stronę, na której zostały wystawione zamówienia. Po poprawnym pobraniu, yy, należy stworzyć zamówienia, które zostaną powiązane z Twoimi towarami w e-sklepie. Pozytywne przekształcenie zostanie oznaczone na zakładce Zrealizowano, a zamówienia zostaną przesłane na zakładkę Sprzedaż, Zamówienia, skąd w kolejnym kroku zostaną wysłane do systemu E R P.